Witajcie. Opowiadałam Wam już o Marku Perepeczko, a dzisiaj opowiem dosłownie kilka zdań o jego ławeczce. Ławeczka Marka Perepeczki w Częstochowie to pomnik tego wybitnego aktora, odsłonięty 31 października 2014 roku w Częstochowie. Pomnik ten znajduje się przy Alei Najświętszej Maryi Panny w pobliżu Muzeum Pielgrzymowania, naprzeciwko ławeczki Haliny Poświatowskiej. Jej autorem jest rzeźbiarz Wojciech Pondel. Wykonana z brązu rzeźba pomnikowa przedstawia postać aktora siedzącego na ławce parkowej. Obok niego umieszczono tablicę informacyjną. Odsłonięcia tej ławeczki dokonali żona Marka Perepeczki, Agnieszka Fitkau-Perepeczko, Andrzej Kalinin i prezydent miasta Częstochowa Krzysztof Matyjaszczyk. Wśród obecnych na odsłonięciu był również Jerzy Bończak, wiem, bo widziałam. Jak zwykle w opisie podlinkuję Wam filmiki, w którym opowiadam o Marku Perepeczko, a także filmik, w którym jest pokazana ta ławeczka. I zapraszam Was do ich obejrzenia. A jeśli jesteście nowi, to zapraszam Was do obejrzenia pozostałych filmików na tym kanale, a także do ich komentowania, subskrypcji i lajkowania. I do zobaczenia wkrótce.